O co chodzi? W 2015 roku w Chinach wprowadzono tak zwany system punktów i pieniądz fluidalny, to nawet nie, bo elektroniczny. Co to znaczy? To znaczy, że będziecie mogli wydawać tylko na to, co ja będę chciał. Bo ja tak ustawię komputer, że na to będzie można, na to nie. Na przykład żaden facet nie będzie mógł iść do burdelu, bo tam nie będzie odpowiedniej kolejki, nie? To jest jedna sprawa, ale o wiele gorszą jest sprawą data ważności. Państwo wciąż nazywacie te papierki pieniądzem. To nie ma nic wspólnego z pieniądzem. Pieniądz to jest wartość stała przynajmniej przez kilka pokoleń. Czyli na przykład za 100 zł mogę kupić 100 jajek i 100 lat temu też mogę kupić 100 jajek. U nas tego nie ma. U nas co 10-15 lat dokonuje się wymiany tych banknotów, a te stare możecie Państwo sobie powiesić na tapczanie. To jest tylko kupon czy bon towarowy. Na danym terenie w określonym czasie możemy kupić określoną ilość towaru. Inflacja nie dotyczy pieniądza, towarów. Inflacja to jest spadek siły nabywczej waszego bonu towarowego. Jeżeli ten bon towarowy leci w dół, to coraz mniej na to możecie kupić. I dlatego już pan Glapiński tam inni opowiadali, że będzie trzeba wprowadzić ten pieniądz cyfrowy, bo on będzie miał wartość, na przykład tam 2-3 lata i tak dalej. Czyli pan będzie chciał na przykład kupić sobie rower i odkłada po 100 zł na rower, no ale rower kosztuje 2000, pan zebrał 1700, a jest wymiana pieniądza i koniec. Może pan sobie to wrzucić do kosza. Dlaczego to jest takie istotne? Bo to likwiduje klasę średnią. Klasa średnia to są ci, którzy chcą coś zrobić, mają energię twórczą, coś wytwarzają i mogą zagrozić tam komuś. No bo na przykład ja prowadzę fabrykę butów i sprzedaję dobre buty za 100 zł. A obok znajdzie się jakiś facet, który zacznie te same buty sprzedawać, czy podobne buty tej samej jakości, ale za 50 zł. No to co będziecie kupowali? U niego. Czyli ja zbankrutuję. Włożyłem 100 milionów w budowę fabryki i co? Nic z tego nie mam. No dlatego nie można klasy średniej mieć. Bo klasa średnia to jest ta najbardziej niebezpieczna. Oni coś chcą. Oni chcą być lepiej żyć. Mieć, nie wiem, 2 telewizory i tak dalej. Proszę zauważyć, jak stworzono psychikę młodych ludzi. Fura, skóra i komura. To jest cel. Ja mam laptopa takiego, ale ten ma inny. Pamiętam taką sytuację, opowiada mi kolega, też lekarz.
Idzie koło sklepu, przed nim idzie mama z dzieckiem i z tatą. I synek krzyczy: tato, tato, idziemy do sklep telewizyjny. Idziemy telewizory zobaczyć. No po co, przecież 2 tygodnie temu kupiliśmy. Ale wujek ma większy. A to idziemy. Taka jest mentalność, tak nas ćwiczą. Musisz mieć jeszcze więcej. Proszę iść do jakiejkolwiek łazienki i zobaczyć. Facet to ma mydło do golenia, żyletkę i właśnie nic więcej. A jak się zobaczy do szafki kobiecej, to tam tych kremów, to cała szafka jest z góry do dołu. Nawet nie wiadomo, po co to jest. Tak tworzy się właśnie popyt. Czy Państwo wiecie, po co zostały komputery wymyślone i po raz pierwszy zastosowane? To jest 1948 rok. Hewlett Packard dostał do zbadania, co ludzie kupują. 4 lata trwało opracowanie programu. No i teraz jak idziecie do jakiegoś dużego supersamu, to rachunek to kod macie podać za mieszkania. Dlaczego? No bo jeżeli kody w danej dzielnicy pokażą, że na przykład ta dzielnica kupuje za mało baterii, no to jest kwestia zysku. To trzeba jakąś reklamę zrobić, żeby na przykład sprzedać im nowe szczoteczki do zębów, bo będą kupowali więcej baterii albo coś innego. Po to to jest potrzebne, po to to wymyślono, a nie po to, żeby wam coś ulżyć. Czyli innymi słowy, po to jest cały system opracowywany od co najmniej 100 lat, żebyście stali się niewolnikami banków. Proszę zauważyć, że nie możecie w tej chwili dostać pieniędzy z kasie, gdzie pracujecie. Musicie na konto mieć. A przepraszam, dlaczego ja pracuję w tej firmie, a muszę płacić haracz bankowi? Bo bank bierze sobie za to prowizję. Jeżeli mamy na przykład 5000 ludzi w danym zakładzie, a każdy płaci po tej złoty czy złoty 50 za samoutrzymanie, a potem jeszcze za obroty, to bank zarabia na jednym zakładzie kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. Dlaczego? Za co? Na tym polega właśnie okradanie, że nie mogę dać stówy, tylko muszę przez bank, bo pośrednik sobie zabierze coś. No to jest to, co mówiłem o komorze celnej w Grudziądzu przez króla pruskiego, czy zajęciu teraz podbrzusza Ukrainy. Właśnie chodzi o takie okradanie, żebyście myśleli, że to jest wszystko dla waszego dobra. Proszę zauważyć, jeszcze 2 lata temu chyba 14 tysięcy było bezgotówkowo, to znaczy gotówkowo można było płacić. A teraz zmniejszyli to i chyba 2 tygodnie temu czy 3 słyszałem, jak Glapiński mówił, że gotówką będzie można tylko płacić średnią pensję w Polsce, czyli 5800, a wszystko resztę musi iść przez bank. Dlaczego? A co, ja z nimi podpisywałem jakąś umowę?
Na tym polega system okradania. I dlatego jesteście niewolnikami banków, czy chcecie, czy nie chcecie. No to jest też system okradania społeczeństwa, dlatego że po pierwsze, budowa elektrowni atomowych to jest historia przed 50 laty. Nikt nie buduje elektrowni atomowych, bo uran tani się skończył. To, co teraz robią, to jest z rozbrajania tych bomb atomowych. Ale Westinghouse jest największą firmą produkującą elektrownie atomowe. Ale od 20 czy 30 lat nie ma już żadnego zlecenia. No to trzeba takich głupich Polaczków wziąć i opodatkować. Będzie to kosztowało tam z 20 czy 30 miliardów dolarów. No i systematycznie przez 10 lat będziemy, czy 20 będziemy płacić. Oczywiście procenty do tego dojdą i tak dalej. Po to budują elektrownie atomowe. Dziękuję. Jeżeli są pytania, to